Śnieg za oknem, piękna słoneczna pogoda. A my bierzemy się za trening. Lecimy, uwaga. Cześć siemano, no to witam na kolejnym treningu od siebie prosto. To dzisiaj sobie tak po jednej serii może nagramy. Jedno ćwiczenie na plecy, jedno ćwiczenie na nogi i trzy na biceps sobie zrobię. Lecimy. No to dobra, pierwsze ćwiczenie to biceps sztangą. Lecimy z tym. Będę sobie jednak nagrywał dwie ostatnie serie, te, gdzie są powtórzenia 8 i 6, żeby tutaj zobaczyć swój największy postęp. Ogień. O kurwa. No, był ogień, był. To fakt. Dobra, następna seria, już teraz ostatnia, na biceps sztangą. Teraz jest to o 1 kilo więcej, nie wiem, 25, czy tam o 2. O 1 po jednej stronie, czyli o 2 kilo więcej jest. No to teraz to będzie ogień, tutaj zobaczymy jaki ogień będzie tu. To leci. Ognia, ognia. Trzeba robić. O kurde, ledwo poszło. To dobra, następne ćwiczenie na biceps teraz będzie biceps hantlami. Zrobimy sobie o tymi tutaj hantelkami teraz. Leci.
No dobra, następna seria tego. Lecimy. Tu będzie naprawdę ogień. Tu może trochę z ilością przesadziłem, ale jakoś tam poszło, trochę latało. Ale nic, no już to bajka. Dobra, no to teraz na tym gryfie klatowanym sobie biceps zrobię. Lecimy. No to dobra, została mi ostatnia seria jeszcze na tym i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Nie no, tu pompa jest naprawdę, powiem. Jest moc. To dobra, teraz przysiady będą. Ćwiczenie na nogi. Tutaj jest 53 kilo bodajże ze sztangą. Tutaj naprawdę będzie ogień, bo już w tamtym roku brałem 50 kilo już na przysiad. No, nogi mocne są, więc dużo podniosą. To dobra, ogień. Off. Tak z 6 razy bym chciał tym ruszyć. Chciałbym. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie.
To dobra, ostatnie ćwiczenie. Teraz wiosłowanie będzie. Ćwiczenie na plecy. No to daję ogień. O kurwa. No to dobra, no to trening zakończony. Spompowany jestem jak zawsze. Na bicepsa tak najbardziej dałem w pizdę. No to tradycyjnie komentować, subskrybować, zostawiać tam lajka, jeśli się spodobało i dobrze robiłem. No i tyle. Dobra, to na razie. Trzymajcie się, do następnego.